EN50 to dwusilnikowa maszyna do recyklingu kabli o prostej budowie i działaniu. Mianowicie kabel po rozcięciu jest przesuwany na rozpierak, którego zadaniem jest otwarcie kabla. Następnie kabel jest wysuwany za maszynę. Maszyna EN50 jest skonstruowana do rozcinania kabli typu feeder oraz kabli w ekranie stalowym. Przedstawię może budowę kabla typu przekroju kabel typu feeder. Mianowicie warstwa wierzchnia to polietylen, następnie ekran miedziany, następnie warstwa spienionego polietylenu i w środku rura miedziana. Kabel jest trudny do rozcięcia innymi maszynami z tego powodu, że kabel się po prostu zwyczajnie zgniata. Natomiast ten kabel to kabel, jak widać, w oplocie z taśmy stalowej o wysokiej zawartości miedzi, jednak rozcięcie tej taśmy jest problemowe. Maszyna EN50 załatwi również ten problem. Umieszczamy pierwszy z kabli w maszynie. A oto efekt. Teraz umieścimy kabel numer 2 w maszynie. No i zobaczymy, jak maszyna sobie z nim poradzi, z tym kablem. Jak widać, ten odcinek kabla się skończył. Teraz czas na kolejny odcinek kabla. Uruchomiliśmy maszynę. A oto efekt. Teraz skorzystamy z pomocy, załączamy maszynę i poprosimy o dalsze kable, żeby było dokładniej widać, co się dzieje w maszynie. Widać doskonale zasadę działania i widać szybkość, z którą pracuje ta maszyna. Widać również, że kolejny kabel wypycha następny kabel. Tempo pracy jest bardzo duże. Maszyna pracuje na tych średnicach kabli bardzo wydajnie. Odcinki są za długie wręcz do tego, żeby je przetwarzać, ponieważ stwarzają niebezpieczeństwo urazu. Teraz maszyna EN50 i kabel bardzo znaczącej średnicy typu feeder. Średnicy około 5 cm. No i zobaczymy, co maszyna Jak rozbierze ten kabel. Jak widać, rozbieranie kabli takiej średnicy nie nastręcza maszynie żadnego problemu. Teraz już wystarczy pozbierać urobek, rozdzielić bezwysiłkowo. Obecnie cena miedzi 23 zł za kilogram milbery.
Obecnie to jest po uporządkowaniu placu. Maszyna EN50 rozcina kabel w ekranie z podwójnej taśmy stalowej. Ja myślę, że wszyscy, którzy wykonywali demontaż takiego kabla, doceniają jakość i wydajność pracy maszyny EN50. Żeby umożliwić lepsze zobaczenie efektów, ściągnięta zostanie w tej chwili warstwa wierzchnia.
Rozebrać? Wyczerpnąć te stalowe? To jest.
Dziękujemy i zapraszamy do współpracy.